Panie mecenasie, w jaki sposób nowoczesna kancelaria może wspierać polskie firmy?
Przede wszystkim musi tłumaczyć wszystko bardzo prosto, tak? Czyli wszystko, co da się wytłumaczyć klientowi, tak żeby klient zrozumiał, tak żeby zrozumiała to osoba, która czyta umowę. Wszystko musi być proste, wszystko musi być krótkie, wszystko musi być konkretne, a jednocześnie musi być to wszystko podszyte pewnym obyciem biznesowym, tak? Czyli handlujemy tak naprawdę bezpieczeństwem, tak? Nie wiedzą, tylko bezpieczeństwem, w związku z czym musimy zapewnić, żeby to wszystko było bezpieczne, ale jednocześnie bardzo proste, takie, żeby klient mógł zrozumieć, żeby nie musiał dopytywać i żeby miał proste, najprostsze rozwiązanie.
Proste, konkretne, to w polskim systemie prawnym brzmi jak pewne wyzwanie.
Tak, dlatego my mamy te ścieżki jako kancelaria prostować. Tak? Naszym zadaniem jest w tym gąszczu przepisów znaleźć konkretną drogę, która będzie najlepszym rozwiązaniem. Czymś takim, gdzie klient nie będzie musiał zastanawiać się, no dobrze, czy ja mogę skorzystać z czegoś innego, tak? Czy mogę to zrobić inaczej. Nie, my musimy mu podpowiedzieć wszystko tak, żeby on się nie musiał niczego domyślać, żeby mógł jednocześnie być pewny, że to, co robimy, jest zrobione dobrze i bezpiecznie dla niego.
A na czym polega w takim razie kompleksowa obsługa biznesu?
Kompleksowa obsługa biznesu to nie tylko prawo, to też pewne aspekty ekonomii, pewne aspekty podatków, ale też różnego rodzaju zarządzania ludźmi. Tak? Współczesny prawnik coraz częściej pomaga przy zarządzaniu, tak? Czyli zatrudnia personel, zwalnia go, tak? A także na co dzień pomaga po prostu prezesowi czy zarządowi w podejmowaniu trudnych decyzji.
Czyli można powiedzieć, że w ten sposób minimalizuje pewne ryzyko prawne?
Tak, ale też ryzyko biznesowe. Staramy się zrozumieć, co klientowi jest najbardziej potrzebne i pomóc mu w podjęciu jak najlepszej dla niego decyzji, także biznesowej, tak? Czyli na przykład przy zatrudnianiu zwracamy uwagę na to, że na przykład naszym zdaniem ta osoba nie wzbudza zaufania, tak? Bo na przykład, nie wiem, nie chce podpisać klauzuli poufności, która dla klienta akurat ma znaczenie, tak? Albo z różnego rodzaju, w różny sposób robi problemy już na starcie, tak? Więc rekomendujemy, że z naszego doświadczenia wynika, że taka osoba może nie powinna znajdować się w tym konkretnym zespole.
Państwo mówią często o ochronie praw firm przy jednoczesnym poszanowaniu praw konsumentów. W jaki sposób podzielić te dwie rzeczy, które są, no, wydaje mi się, niekoniecznie mają ze sobą coś wspólnego?
Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że konsument Pod względem prawnym ma przewagę. Tak? W związku z czym trzeba to respektować. Prawa konsumenta muszą być respektowane, szanowane. Prawnik musi mieć to zawsze z tyłu głowy i musi wypośrodkować pomiędzy interesem przedsiębiorcy a interesem konsumenta. Natomiast to się da zrobić, tak? Natomiast trzeba pamiętać o tym, że konsument zgodnie ze starą zasadą, klient ma zawsze rację, tak? Więc trzeba tak budować konstrukcje prawne dla przedsiębiorców, żeby one były przyjazne konsumentom.
No ale jak to wygląda w praktyce? No, skoro waszym klientem są firmy, a nie ich klienci, to w jaki sposób godzicie te interesy?
Nie, nie. Naszym klientem jest przedsiębiorca, natomiast jego klientem jest konsument i my musimy patrzeć na to w ten sposób, tak? Jeżeli on zrobi umowę bezpiecznie, tak? Nie będzie miał reklamacji, tak? Albo nie będzie się narażał na różnego rodzaju nieprzyjemności ze strony na przykład UOKiK-u, tak? Czy innych rzeczy i innych organów, a przy tym wszystkim będzie budował bezpieczeństwo dla konsumenta, co jest tak naprawdę coraz ważniejsze w odczuciu przedsiębiorców. To zadowolony klient, tak, który przeczyta prostą umowę, który ją zrozumie, który będzie wiedział, jakie ma prawa, jakkolwiek to brzmi, wróci. Tak? Więc to jest element bezpieczeństwa biznesu, który zapewniamy. Tak? Owszem, to może być nieprzyjemne dla przedsiębiorcy, że musi na przykład pamiętać o tym, żeby reklamację rozpatrzeć w terminie i tym podobne. Natomiast ułożenie tych procedur w ten sposób, żeby konsument był zadowolony, powoduje bezpieczeństwo prawne i bezpieczeństwo biznesu.